Do wysłuchania podcastu zaprasza właściciel programu Epity www.epity.pl. Jerzy Telesiński, witam w drugiej części naszych rozmów na temat tego, jak warto zadbać o rozliczenie podatków już w tym roku. Dzisiaj w drugiej części najważniejsze zmiany w rozliczeniu PIT dla pracowników omówi nasz ekspert Marcin Otręba, wykładowca Wyższej Szkoły Bankowej we Wrocławiu. Dzień dobry. Panie Marcinie, na początek proszę powiedzieć, co zmieniło się w kwestii rozliczania przez osoby będące na etacie podatków PIT w tym roku.
2022 rok przyniósł nam szereg zmian, proszę Państwa. Przede wszystkim zmieniła się skala podatkowa z 85 528 zł. Ministerstwo Finansów podniosło skalę do 120 tysięcy złotych. W trakcie roku podatkowego dodatkowo na kanwie Polskiego Ładu 2 zmieniły się stawki podatkowe. Z 17% przeszliśmy na stawkę 12% podatkowych. Można powiedzieć, no bardzo fajnie, ale niestety tutaj mamy też taką negatywną korzyść, bowiem do tej pory mogliśmy rozliczać składki zdrowotne, odliczać je. Od 1 stycznia pracownicy na etacie nie mogą już odliczać składek zdrowotnych, a jest to kwota 9%. Zatem sumując to wszystko, 12% podatku plus 9% składki zdrowotnej, to tak wcale to kolorowo nie wygląda. Natomiast wprowadzono dodatkowo jeszcze dla osób na etacie oraz prowadzących działalność gospodarczą tak zwaną ulgę dla klasy średniej, która miała w tym przypadku tym osobom pozwolić zmniejszyć płacenie podatków. No i czy to była dobra opcja? Trudno mi powiedzieć. W każdym bądź razie Ministerstwo Finansów w trakcie roku wycofało się z ulgi dla klasy średniej i teraz od 1 lipca tej ulgi dla klasy średniej nie ma. No ale żyjemy w takim dualizmie podatkowym. Mamy system podatkowy od 1 stycznia 2022 i od 1 lipca mamy system, który się zmienił. Będziemy podwójnie rozliczali się. Na koniec roku będziemy musieli to wszystko zweryfikować.
A w jakich przypadkach rezygnacja z ulgi dla klasy średniej jest opłacalna dla pracownika?
Biorąc pod uwagę, że teraz od 1 lipca pracownicy mają możliwość płacenia mniejszego podatku w wysokości 12%, wydaje mi się, że ta ulga dla klasy średniej będzie korzystna dla wszystkich zarabiających do 120 tysięcy złotych. Ale ustawodawca wprowadził takie przepisy, w związku z powyższym będzie na organach podatkowych nałożony obowiązek weryfikowania podatku za 2022 w stosunku do tego podatku hipotetycznego, który był rozliczany przez okres 1 stycznia 2022, koniec czerwca. I teraz na koniec roku, jak otrzymacie Państwo PIT-a 11, ten PIT 11 powinniście otrzymać 28 lutego, on również trafi do organów podatkowych, czy można powiedzieć do Ministerstwa Finansów. I organy podatkowe będą analizowały, ale wyłącznie właśnie tą grupę, tak zwaną klasę średnią, która zarabiała na przełomie 2022 kwotę pomiędzy 68 412 a 133 692 zł. I w tej grupie organy podatkowe będą prowadzili analizę, czy opłacalna była opcja z stycznia 2022, czy bardziej opłacalna opcja z lipca 2022 roku. Analizując głębiej te przepisy, można powiedzieć, że ta ulga dla klasy średniej nie dotyczyła wyłącznie etatowców, tak zwanych pracowników, ale również prowadzących działalność gospodarczą. I tutaj myślę, że ci prowadzący działalność gospodarczą stracą w stosunku do tej zmiany, która miała miejsce 1 stycznia 2022. Natomiast etatowcy, według mojej oceny, powinni zyskać chociażby z tego powodu, że zmniejszona została ta stawka do 120 tysięcy złotych z 17% na 12% podatku.
No to jeszcze powiedzmy, co mogą zyskać pracownicy i jak mogą się do tego przygotować.
Jeszcze w tym roku pracownicy mogą przygotować się do rozliczenia, sprawdzając możliwości skorzystania z wielu ulg i obniżek podatku, a nowych ulg jest dosyć sporo. Te wszystkie ulgi, między innymi ulga prorodzinna, ulga dla rodziców samotnie wychowujących dzieci, czy ulga rehabilitacyjna, możecie szczegółowo znaleźć na stronie www.epit.pl. Jak dokładnie obniżyć swój podatek? Generalnie powinniśmy zweryfikować przychody za 2022 rok, wejść na symulator e-PIT-y, wprowadzić wartości plus dane nasze. Symulator nam wyliczy, jaki zapłacimy podatek za 2022 rok i tutaj dodatkowo możemy właśnie wprowadzić takie ulgi jak ulga rehabilitacyjna, czy ulga termomodernizacyjna, czy nawet ulga na zakup terminala. To wszystko może przyczynić się do obniżenia zapłaty podatku za 2022 rok.
Bardzo dziękuję. Dzisiejszym ekspertem w naszym cyklu był pan Marcin Otręba, wykładowca Wyższej Szkoły Bankowej we Wrocławiu.
Dziękuję.
A w kolejnym odcinku porozmawiamy o PIT-ach dla przedsiębiorcy, o najważniejszych zmianach.